Witam wszystkich, z tej strony Cwietka. Dzisiaj zapraszam Was na fiordy. Razem z intymnie z klanu W P będziemy wjeżdżać na niektóre górki. Pokażemy Wam miejsca, w których się łatwo schować, dobrze zrobić z nich spota i co najważniejsze, nie wymaga tutaj nie wiadomo jakich figli, żeby na nie wjechać. Na początek dwa trzy wjazdy grillem, jeden z najłatwiejszych. Można tutaj spokojnie wjechać I S M siódmym, nie mówiąc już o wszystkich batchatach, R U i tego typu innych czołgach. Niektóre artylerie radzą sobie tutaj z tą górką również. Jak widzicie, można wjechać na tylnią część górki, mieć lekką osłonę i spokojnie zbijać czołgi tutaj z tego miejsca. Mieć obstrzał w zasadzie wszędzie dookoła kapa. No nie ma tutaj za dużo drzewek, nie ma za bardzo gdzie się schować, ale przy niskoprofilowych czołgach czy T D kach można tutaj troszkę pograć. Jest to jakiś tam sposób, żeby ewentualnie zatrzymać rusha na C W, ustawić sobie z dwa trzy czołgi, które będą w stanie i świecić, i strzelać w te wyżej położone cele. Zawsze można się za tej górki wycofać tą stronę. A tutaj drugi środkowy wjazd na tą górkę i tu, aby atakować w tych rejonach cele. Większość z nas pewnie grając tutaj na fiordach zaczyna z tego, e, prawego kapa bitwę jadąc w tą stronę. No to proszę, mały myk. Kolejny wjazd, który nie przysparza jakichś wielkich problemów. I spokojnie można strzelać czołgi właśnie, które znajdują się tutaj. W, w tej tylnej części jest przestrzał, czyli tu i na całą tą stronę. Proszę bardzo, stąd nie ma problemu, zawsze możemy się wycofać, poczekać, przeładować, strzelić jeszcze raz. Jest to dobre miejsce, żeby zaskoczyć wroga, będąc już, nie wiem, sam na dwóch, na trzech. Zawsze można z tej górki skrócić sobie, wjechać w parę miejsc. Jadąc od drugiej strony można się też wbić tutaj, spokojnie jest przestrzał w te rejony, gdzie najczęściej stoją te deki. O, proszę bardzo. I wycofać następnego ładunku. Także gdybyście nie wiedzieli, jak wjechać na tą górkę od drugiej strony, to już pokazujemy.
Czyli wychodząc z założenia, że jedziemy tutaj z lewej strony kapa, chcemy wjechać tu. Wystarczy dobrze się rozpędzić i nawet grillem można to spokojnie wjechać. Jak widzicie, czołg wjeżdża bez problemu i jesteśmy. Czyli jadąc tędy można się spokojnie zadać tu czy tu, szybki najazd, tu i już mamy przestrzał dosłownie nadjeżdżające z tutaj w tą stronę czołgi ciężkie. A teraz kolejne miejsce. Przypuśćmy, że już bitwa w tych rejonach się skończyła. Teraz mamy tutaj walkę. No to wspinamy się zamiast wyjeżdżać pod lufy wroga. Spokojnie można tutaj strzelać w artylerię, które najczęściej stoją tutaj wzdłuż. No i zaskoczyć wroga takim oto wyjazdem. A teraz inna opcja najazdu na górkę przy prawym kapie. Nieco trudniejsza od poprzedniej. I jesteśmy szybko do góry. A tutaj postanawiamy wjechać na górkę w odwrotną stronę. Jak wtedy zaskoczyliśmy tutaj grillem oponentów, stając tu na brzegu, o właśnie tutaj jest spokojnie ładny przestrzał w te rejony i nieco wyższe bicie tutaj w środek. Kolejnym interesującym wjazdem w środkowej strefie jest wjazd właśnie na tą górkę. Można swobodnie tędy pojechać aż tu prosto i wbić się prawie pod kapa wroga. A teraz pokażę Wam, jak wjechać w prawą stronę i mieć przestrzał stąd w te rejony.
Stąd jesteśmy w stanie wyświecić czołgi niemal wszędzie dookoła. Jest przestrzał tutaj za kapem, gdzie stoją te deki. Jest przestrzał w zasadzie w całe te rejony tutaj. Dobry w dwie strony. Można tutaj przejechać właśnie tędy z powrotem w to miejsce, jadąc z zielonego kapa po lewej stronie, czy wjechać właśnie tak jak tu, tutaj w górę. Jest możliwość przejazdu tu wzdłuż i zjechania dalej, także możemy przejechać znowu za czołgi, które gdzieś tam próbują nas szukać. Takie właśnie małe, fajne skróty. A teraz jeden z moich ulubionych wjazdów. Można go wykonać właśnie tędy, tu i wjechać na szybkości, jednak łatwiej. Tak teraz pokazuję z tej strony. Oczywiście z tej strony zostaniemy bardzo szybko wyspotowani z tej strony. Ten pierwszy zjazd trochę trudniejszy, jest bardziej skuteczny. Nieczęsto nas ktokolwiek wykryje. I to tyle. Jeżeli podobało Wam się moje wideo, możecie mi dać lajka. Jeżeli chcecie znaleźć więcej filmów na temat wjazd, po prostu subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia niebawem.